Hej, cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki krótki odcinek, w którym chciałbym powiedzieć Wam, o czym będę się zajmował w nadchodzącym czasie. Ale na samym początku chciałem pozdrowić Bogusia z kanału Pantata, Artura z kanału Kaniów Czysty Zajebisty, Agnieszkę z kanału Agnieszka Sulejówek Sprząta Las oraz Macieja z kanału Osadnik z Odzysku. I oczywiście zapraszam Was bardzo gorąco do oglądania filmów na ich kanałach oraz subskrybowania, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście tych kanałów, no i dawania łapek w górę. Bardzo, bardzo gorąco Was do tego zachęcam. A ja powiem Wam, czym w najbliższym czasie mam zamiar się zająć. Otóż przez Artura z Kaniowa muszę przyznać, którego jeszcze bardzo gorąco serdecznie pozdrawiam, wkręciłem się właśnie w te stare zegary Metron. Oto mój dzisiejszy nabytek. Przyszedł właśnie dzisiaj do mnie. Zegar w bardzo ciekawej formie. Jest co prawda bardzo zniszczony i wymagać będzie bardzo dużego zaangażowania, ale zegar jest praktycznie kompletny, co jest oczywiście najważniejsze i wydaje mi się, że uda mi się go w najbliższym czasie bardzo ładnie odnowić. Prawdziwym wyzwaniem będzie renowacja tej oto tutaj skrzyni też starego zegara Metron, bo jest bardzo mocno uszkodzona, jest pęknięta, ale sam kształt jest bardzo ciekawy i jeszcze takiego zegara właśnie o takim kształcie nie mam. I myślę, że uda również się ją bardzo fajnie odnowić, ale tak jak już powiedziałem, będzie to wymagało bardzo dużego zaangażowania i bardzo dużo pracy, bo skrzynia jest pęknięta. Widać, że ktoś mocno nią uderzył i stąd te bardzo duże uszkodzenie. Ten zegar już Wam pokazywałem, to też jest jeden z moich ostatnich nabytków. Tutaj jest oczywiście już sama skrzynia, bo mechanizm już zdemontowałem i będzie on wywieziony w najbliższym czasie do zegarmistrza w celu przeglądu i ewentualnej naprawy. Ale będzie bardzo prosta jego renowacja, bo skrzynia jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, nie posiada żadnych ubytków, żadnych wgniotek. I sama powłoka lakiernicza bardzo dobrze się zachowała. I wydaje mi się, zresztą zobaczę, jak to będzie wyglądało w czasie pracy, wydaje mi się, że wystarczy tylko ją delikatnie zmatowić i położyć świeży, bezbarwny lakier i efekt już będzie zadowalający. Ale wszystko to będzie widoczne, jak to się mówi, w przysłowiowym praniu, jak to nam wyjdzie.
Tutaj tą skrzynię to już znacie. Jest już ona przygotowana do lakierowania. Jest to ta skrzynia, którą też miałem praktycznie ten zegar przeznaczyć na części, ale stwierdziłem, że odbuduję na niej również fajny zegar. Tym bardziej, że mam do niego mechanizm. Jest to mechanizm z 75 roku i myślę, że też będzie w mojej kolekcji bardzo fajną ciekawostką. Nie będę nagrywał filmów z renowacji tych poszczególnych skrzyń, tych poszczególnych zegarów, bo jak proces renowacji przebiega, już widzieliście na poprzednich moich filmach. I byłoby to praktycznie powtarzaniem tych wszystkich czynności, które już widzieliście. Ale pokażę Wam efekt końcowy. Jak te zegary wyglądają, jak pracują i co się udało z nich zrobić. Myślę, że efekt będzie naprawdę fajny i zadowalający. Właściwie to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat moich planów. W międzyczasie będę zamieszczał filmy z zupełnie innej tematyki, to znaczy praktycznie z tematyki tej samej, tylko będę przedstawiał inne moje projekty i myślę, że choć trochę Was zaciekawię i przyjemnie będziecie spędzać czas, oglądając moje filmy. Jeżeli podobało Wam się, jeżeli jesteście ciekawi tego, co zrobię, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, no i zapraszam do oglądania następnych moich filmów. Także na dzisiaj dziękuję bardzo. Hej, trzymajcie się.